Noc Biologów jest ogólnopolską akcją skierowaną do wszystkich zainteresowanych tematyką nauk przyrodniczych i biologicznych. I jako Kolegium Nauk Przyrodniczych przygotowaliśmy dla Państwa 7 wykładów plenarnych oraz ponad 60 warsztatów. Tegoroczna akcja Nocy Biologów dotyczy wody. Woda jako źródło życia, teraźniejszość i przyszłość.
Na przykład widzimy tutaj, kiedy jeszcze żywica była.
W całość imprezy zaangażowaliśmy ponad 150 osób, pracowników, studentów oraz doktorantów oraz zaproszonych gości. Wśród nich m.in. Fundację Ekoskop, Fundację Dziedzictwo Przyrodnicze, czy też powstałe niedawno Podkarpackie Centrum Nauki.
Ważnego ptaka. Do pokoju fragmencik powiększyć. Zobacz, wprowadzam filtr tym.